Dzień dobry Państwu. Jestem na stacji Orlen, akurat w Wałczu. Chciałem nawiązać do wypowiedzi pana Kanthaka i do zachowania pana Kanthaka, który kupił, bo rozumiem, że nie ukradł, kawę na Orlenie i potem ją wylał w proteście przeciwko finansowaniu przez Orlen Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kupowałem kawę na Orlenie za poprzednich władzy, kupuję teraz i raczej będę kupował, póki jest przyzwoita w smaku, ale póki też jest spółką Skarbu Państwa, czyli naszą, i płaci podatki i dywidendy, z czego pan Kanthak i jego ekipa korzystali do budżetu Skarbu Państwa. Dodatkowa motywacja to jest właśnie wsparcie akcji Orlen, yy, przepraszam, akcji Owsiaka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wspierałem wielokrotnie, moje dzieci też wspierały i mam zamiar dalej wspierać, nie tylko pijąc kawę. Wszystkiego dobrego.